Puder ma małeczka
Witajcie, tutaj jest już Kotek w domu 2025,
Kasia, czarny.
część 16.
Czytaj te komentarze.
A w tej części można odkryć
Małeczka
niesamowite, niesamowite, a w internecie domyślacie się, że jest moich filmów z kotem tego mnóstwo. A jest tego mnóstwo na internecie z moim kotem, który właśnie syczy, drapie,
Też Dante, żeby było sprawiedliwe.
ale w części. A Julia ma być o część wyżej. A w przyszłym roku też będziesz o część wyżej.
Ty brała Kasia. To ja namotałam dziewczyny. No, bo pokazałam najpierw długie. Puder ciała masz. Masz, to puder dla Ewci. Tak. Pokazałam krótki. Najpierw krótki, nie wiem, który pokazałam najpierw.
I można by powiedzieć takie słowo, że bocian przynosi jakiegoś niemowlaczka.
A później miesiące Pierdzielę, powinnam jeszcze raz
A ten niemowlaczek jest zupełnie inniejszy niż się zdawałem.
No to czyli jak pokazałam pierwsze długie, to według mnie
To Marcin, ale mój dawny kolega to Piotr Lechocki, on ma na nazwisko, ale jest, ja go lubię, przynajmniej jest
Jak druga była Kasia. Proszę, cześć, bordowy proszę.
22:13.
Bordo przymierz proszę była Bobenna.
Piotr żyje, ale powinna być pora spania, która was zmyśli do filmików, które was zaskoczą.
Pytanie, czarny tak? Kasia była Bo Danka się poprawiła.
Domyślacie się, że oglądacie moje filmy? To zasubskrybujcie mój kanał. Jeśli mój kanał was zaskoczy, to będziecie zachwyceni tym moim kanałem.
Więc pierwsza na długi
A to stanie się właśnie tak, że
Wiem, że to moja wina, namieszałam.
widzisz, ta kobra mnie broni przed burzą.
Przepraszam, Kasia.
Ale musi być
Ale jak byliśmy we dużej wiosce Międzywodzie, to tam
Beata Wołowicz, proszę Mogłam spauzować
gdzie będę mieszkał, to naprawdę tam bym robił wtedy dożynki, wiatraczki czy domki.
płaszcze. Zabiera. Ciągnaj żarki.
I to właśnie się zakończyło moją historyjką, którą ci powiem.
Była Darka.